Czy tworzysz kampanie reklamowe na Facebooku i na Instagramie i te wyniki, które osiągasz, nie są dla Ciebie satysfakcjonujące? Być może popełniasz jeden z podstawowych błędów, jakim jest dobór celów kampanii reklamowej. Ja nazywam się Maciej Sadłowski, od ponad dziesięciu lat prowadzę działania reklamowe właśnie na Facebooku i na Instagramie i zdecydowałem się podzielić moją wieloletnią wiedzą właśnie z Tobą. W tym materiale pokażę Tobie, jak odpowiednio dobrać cel reklamowy do tego, co chcesz osiągnąć, tworząc kampanie reklamowe, bo to właśnie przy wyborze celu jesteś w stanie wskazać algorytmom Mety, na czym mają się skupić i jaki wynik mają dla Ciebie dowieść. Stąd wybór celu uważam osobiście za najbardziej e, popularny błąd, który osoby popełniają, tworząc kampanie reklamowe. Ale przejdźmy do szczegółów, bo po to przecież tutaj jesteśmy. Zacznijmy od e, podstaw, e, ponieważ bardzo często popełnianym błędem jest e, to, że osoby, które promują e, się na Facebooku i na Instagramie, używają niebieskiego przycisku Promuj Post, który znajduje się pod każdym opublikowanym przez nas poście, czy to na Facebooku, czy na Instagramie. Otóż jest to błąd z tego względu, że mamy do tego dedykowane narzędzie i to właśnie z niego powinniśmy publikować kampanie reklamowe. Zakładam, że Ty już wiesz, że takie narzędzie jest i że to narzędzie nazywa się Menadżer Reklam. Jeżeli tego jeszcze nie wiesz, to koniecznie obejrzyj moje filmy lub zapoznaj się z moim kursem, który oferuję w sprzedaży internetowej. Link do niego znajdziesz w opisie tego filmu. No ponieważ jakby to jest podstawowy element, od którego tak naprawdę powinniśmy zacząć, czyli skąd te reklamy powinny być publikowane, a nuż powinny być publikowane właśnie z menadżera reklam. I jak do takiego menadżera reklam się dostać? Jesteśmy zalogowani na swoim prywatnym Facebooku. Po lewej stronie kolumny zobacz więcej. No i tutaj za chwilę rozwinie nam się pasek, w którym znajdziemy menadżer reklam. I to jest właśnie to miejsce, do którego powinniśmy trafić. Oczywiście menadżera reklam powinniśmy odpowiednio skonfigurować, wgrać piksel na stronę internetową, stworzyć grupy remarketingowe, ale jakby nie o tym jest ten film. Tak jak wspomniałem, zachęcam Ciebie do obejrzenia innych materiałów na moim kanale, gdzie o tym opowiadam zdecydowanie więcej, a najlepiej pokazuję to w kursie, który trafił nie tak, nie tak dawno do sprzedaży. Link w opisie, przypominam. No ale skupmy się na tych celach reklamowych, no bo przecież po to się tutaj wszyscy spotkaliśmy, żeby sobie zobaczyć, w jaki sposób dobrać cel do tego, co chcemy osiągnąć. Teraz jesteśmy na poziomie kampanii. No i tutaj zwróć uwagę, że mamy trzy zakładki. Na każdej z tych zakładek, czyli kampanie, zestawy reklam i reklamy, wybieramy, ustawiamy można powiedzieć, trochę inne elementy całej struktury konta reklamowego, całej struktury kampanii reklamowej. No ale wszystko zaczyna się od góry, czyli od kampanii. No i tutaj w momencie, kiedy jesteśmy w zakładce kampanii i robimy zielony przycisk utwórz, no to pojawia nam się okienko, w którym e, musimy powybierać różne, różne cele e, kampanii i w zależności od tego, jaki cel kampanii wybierzemy, takie wyniki będziemy osiągać. No i teraz idziemy po kolei, bo po to też jesteśmy. Pierwszy cel kampanii to jest kampania z celem na rozpoznawalność i w momencie, kiedy damy sobie kontynuuj i tutaj jesteśmy w drzewku na poziomie kampanii, czyli mamy wybrany cel, jakim jest rozpoznawalność. Natomiast na poziomie zestawu reklam, czyli to drzewko niżej, mamy jeszcze tak zwane cele wyników. No i teraz możemy sobie zmaksymalizować zasięg reklam, co powoduje, że reklama dociera do możliwie jak największego grona osób. Możemy zmaksymalizować liczbę wyświetleń. Wtedy Meta skupia się na tym, żeby mm, zrobić jak najwięcej wyświetleń danej reklamy potencjalnym odbiorcom. Możemy też ustawić zmaksymalizowanie wzrostu wskaźnika zapamiętania reklamy i tutaj w tym wypadku Meta skupia się, żeby ci nasi odbiorcy byli w stanie zapamiętać tą reklamę, czyli ta reklama po prostu wyświetla im się trochę częściej. I mamy dodatkowe cele dotyczące wyświetleń filmów. W takim wypadku możemy sobie ustawić zmaksymalizowanie liczby wyświetleń True Play, co oznacza, że Meta będzie skupiała się na dotarciu do użytkowników, którzy obejrzą minimum piętnaście sekund filmu, jeżeli oczywiście on jest dłuższy, a jeżeli ten film jest krótszy niż piętnaście sekund, no to żeby obejrzeli e, całość. Mamy też maksymalizację dwusekundowych ciągłych odtworzeń filmu, no i tutaj Meta skupia się na tym, żeby użytkownik obejrzał nieprzerwanie minimum dwie sekundy filmu, szczerze mówiąc e, trochę bez sensu, no ale taka, taki, e, op-, taka opcja e, jest. Ja osobiście bardzo rzadko korzystam z celu kampanii, jakim jest rozpoznawalność, z tego względu, że oprócz tego, że są fajne wyniki pod kątem zasięgu i wyświetleń, to jakby to nie za wiele, nie za bardzo przenosi się na wyniki pod kątem, nie wiem, sprzedaży, ruchu na stronie, ponieważ nie jest to kampania dedykowana pod kątem ruchu, na przykład, który mamy przekierować na naszą stronę internetową, wobec czego no, można powiedzieć, że jest w mojej opinii osobiście to jest troszeczkę przepalenie budżetu. Dalej mamy kampanię z celem na ruch, no i tutaj mamy, no to już jest bardziej konkretna kampania, może tak powiem, e, czyli kampania z celem na ruch. Jesteśmy, oj, kampania, na drzewku kampania, wybraliśmy cel ruch, idziemy do zestawu reklam, gdzie również mamy do wyboru różne lokalizacje konwersji. I zaczynając od początku, możemy skierować ruch na witrynę internetową, czyli krótko mówiąc, Meta skupi się na tym, żeby możliwie jak najwięcej osób kliknęło w reklamę i przeszło na stronę internetową. Jeżeli mamy aplikację mobilną, co jest rzadkością, no to możemy wykorzystać ten, tą lokalizację konwersji, jaką jest aplikacja w kampanii z celem na ruch i przekierować użytkownika do aplikacji na przykład w Google Playu. Jeżeli chcielibyśmy stworzyć kampanię z celem na wiadomości, czyli po prostu chcemy, żeby ten użytkownik, ten nasz potencjalny klient napisał do nas prywatną wiadomość, możemy posłużyć się też kampanią z celem na ruch z lokalizacją konwersji, jaką jest miejsce docelowe wiadomości. Wówczas Meta skupi się na tym, żeby dotrzeć do użytkowników, którzy będą skłonni napisać do nas na Messengerze, na Instagramie czy nawet na WhatsAppie, jeżeli mamy takiego podłączonego. W kampanii z celem na ruch mamy również tak zwaną lokalizację konwersji Instagram lub Facebook. I tutaj jeżeli myślimy o tym, żeby stworzyć kampanię pod kątem zdobycia obserwujących na Instagramie, no to polecałbym właśnie to ustawienie lokalizacji konwersji jako Instagram, bo wówczas Meta skupia się na tym, żeby użytkownik po kliknięciu w reklamę przeszedł bezpośrednio na nasz profil na Instagramie. No i e, ostatni, ostatnia lokalizacja konwersji, jaką jest połączenie. No i w tym wypadku e, Meta będzie skupiała się na użytkownikach, którzy w, w momencie, kiedy klikną w reklamę, no to po prostu do nas zadzwonią. Rzadko kiedy stosuję ten, e, tą lokalizację konwersji, no bo rzadko kiedy ktoś po prostu przegląda Facebooka i nagle stwierdzi, że dzwoni. E, bardziej e, tego typu cel e, ustawiałbym w momencie, kiedy na przykład promujemy restaurację i chcemy pokazać menu i jest ten impuls, użytkownik zobaczy, stwierdzi, że chciałby coś zjeść, bierze za telefon, dzwoni i to jest właśnie kampania z celem na połączenia. Więc cel ruch mamy już e, omówiony. Natomiast oczywiście to nie wszystko, bo mamy cel aktywność i tutaj też będzie się troszeczkę działo. Kampania z celem na aktywność. Jesteśmy na poziomie kampanii, wybraliśmy, wybraliśmy cel kampanii aktywność. Przechodzimy znowu do zestawu reklam, gdzie mamy lokalizację konwersji. Idąc od góry, też możemy z tego poziomu stworzyć kampanię, dzięki której użytkownik napisze do nas prywatną wiadomość na Facebooku lub na Instagramie. E, myślę, że tutaj nie będę się już powtarzać. E, kampania, oj, przepraszam, kampania, e, przepraszam, lokalizacja konwersji, reklama i tutaj mamy tak zwane typy aktywności. Możemy stworzyć kampanię pod kątem wyświetleń filmu, czyli w takim wypadku Meta skupi się na tym, żeby użytkownik e, obejrzał film, który pokażemy mu w reklamie. E, możemy zrobić również typ aktywności, doty- aktywność dotyczącą posta. W tym wypadku e, stosuję ten cel do tego, żeby na przykład podbijać posty, które wcześniej opublikowaliśmy na social mediach, tak żeby zdobywały reakcje pod, pod postami, czyli lajki, serduszka, komentarze, tak żeby użytkownicy widzieli, że ten profil żyje. I taki właśnie tutaj mamy typ aktywności do wyboru. Jeżeli chcemy promować wydarzenie facebookowe, które utworzyliśmy, no to mamy też do tego dedykowany cel, jakim jest e, oczywiście wcześniej cel aktywność i na poziomie zestawu reklam lokalizacja konwersji reklama, typ aktywności, reakcje na wydarzenia. Wówczas promujemy wydarzenia, tak że użytkownicy będą mogli zaznaczyć, że wezmą udział w wydarzeniu lub są nim zainteresowani. No i ostatni typ aktywności, który mamy tutaj na tym poziomie, to jest ustawione przypomnienia. Możemy stworzyć kampanię, w której e, użytkownik może zaznaczyć, że na przykład w czwartek o siedemnastej dostanie przypomnienie, bo na przykład, nie wiem, u nas startuje live e, na profilu. No i w takim wypadku kampania na ustawione przypomnienia i użytkownik, który zaznaczył, że chce takie otrzymać przypomnienie chwilę przed e, startem, otrzyma powiadomienie na swojego prywatnego Facebooka. Natomiast oczywiście to nie wszystko, no bo tutaj też w kampanii na aktywność w lokalizacji konwersji mamy połączenia. Ta sama sytuacja, możemy stworzyć tutaj też kampanię z, nawiązu-, nakierującą użytkownika na wykonanie połączenia telefonicznego. Witryna internetowa, czyli znowu możemy przekierować tego użytkownika na naszą stronę internetową. Podobnie z aplikacją, więc te, te, ta część rzeczy troszeczkę się, e, można powiedzieć, tutaj powiela. E, tutaj ta różnica, że w poprzednim, e, w poprzednim celu ruch mieliśmy zmaksymalizuj liczbę kliknięć, tutaj mamy dodatkowo zmaksymalizuj liczbę zdarzeń w aplikacji, więc jeżeli chcemy, żeby coś użytkownik wykonał w naszej aplikacji mobilnej, no to też możemy w takim wypadku tego użyć. Natomiast no, umówmy się, nie każdy reklamodawca ma aplikację mobilną, więc rzadko spotykana opcja. No i w przypadku kampanii z celem na aktywność myślę, że jedna z ważniejszych opcji lokalizacja konwersji strona na Facebooku i tutaj celem wyników jest maksymalizacja polubień strony, czyli jeżeli chcesz pozyskać nowych obserwujących na swoim Facebooku, na swojej facebookowej stronie, czy niektórzy nazywają na fanpage'u, no to właśnie tego typu ustawienie spowoduje, że stworzysz kampanię, która będzie dedykowana pod to, żeby możliwie jak najwięcej osób zaobserwowało Twój profil na Facebooku. Idziemy dalej. Tutaj te wersje robocze sobie usuniemy, żeby nam <clears throat> nie przeszkadzały, czyli znowu kampania, utwórz kontakty, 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 kampania. Wybraliśmy cel kontakty i idziemy do zestawu reklam.
No i tu mamy trochę więcej opcji. E, idziemy od góry oczywiście. Witryna internetowa i formularze błyskawiczne. Jest to kampania, która, mm, znaczy cel kampanii, który ma za zadanie przekierować użytkowników na stronę internetową lub na formularz błyskawiczny. O formularzu błyskawicznym zaraz opowiem więcej, bo tutaj będziemy mieli dedykowaną taką konwersję. E, no i to jest połączenie po prostu witryny internetowej, czyli możemy przekierować użytkownika na witrynę internetową, określić pikselem, że na przykład kontaktem jest kliknięcie w numer telefonu, w adres e-mail lub wysłanie formularza. I wówczas Meta skupi się na tym, żeby e, stworzyć jak najwięcej konwersji, konwersji w postaci kontaktu przez stronę internetową. Oczywiście wcześniej to trzeba skonfigurować poprzez piksela, o czym przypominam, opowiadam i pokazuję w moim kursie stworzenia reklam, link w opisie tego filmu. E, następna lokalizacja, witryna internetowa i połączenia, więc tutaj też jest taki miks, że użytkownik może przejść na stronę internetową i tam się z nami skontaktować lub może wykonać bezpośrednio połączenie z poziomu Facebooka lub Instagrama. E, no, rzadko spotykane, tak jak wspominałem chwilę wcześniej. Myślę, że bardzo ciekawa opcja, którą powinieneś rozważyć, jest to lokalizacja konwersji, jaką są tak zwane formularze błyskawiczne. Jest to tak zwana kampania leadowa, która pozwala nam zdobywać kontakty do naszych potencjalnych klientów. No i w jaki sposób to działa? Działa to w taki sposób, że oczywiście targetujemy reklamę, wyświetla się ta reklama naszemu potencjalnemu klientowi, on w nią klika i otwiera mu się specjalne okienko, w którym może zostawić dla nas dane kontaktowe, czyli na przykład możemy wskazać, że musi zostawić nam imię i nazwisko, adres e-mail, numer telefonu. Ten kontakt wpływa do naszego Facebooka i mamy gotowego leada, bierzemy za telefon, dzwonimy i telefonicznie już możemy na przykład sprzedać swoją usługę lub produkt. Bardzo, bardzo ciekawa opcja, bardzo często wykorzystywana przeze mnie w tematach promocji usługowych. Myślę, że warto byłoby się <clears throat> tutaj więcej pochylić nad tym i taką kampanię przetestować. Mamy tutaj również lokalizację konwersji, jaką jest Messenger. No to tutaj myślę, że nie ma tajemnicy. Kampania, która pozwala wygenerować wiadomości prywatne od naszych potencjalnych klientów na naszego Messengera firmowego. Formularzem błyskawicznej Messenger, no to znowu miks, czyli połączenie formularzy z Messengerem. Mamy tutaj też kampanię Instagram, czyli kampanię dedykowaną pod kątem prywatnych wiadomości na Instagramie. Połączenia, czyli znowu telefony do nas bezpośrednio z Facebooka. No i aplikacja, czyli możemy też stworzyć sobie zdarzenie konwersji jako kontakt w aplikacji mobilnej i też de facto możemy tutaj taką kampanię stworzyć, ale umówmy się, myślę, że jeżeli jest tu choć jedna osoba, która tego typu cel będzie chciała wykorzystać, to będzie naprawdę dobrze.
E, idziemy dalej. Kampanię, utwórz, promocja aplikacji. No tutaj no, można pokazać, opowiedzieć, aczkolwiek e, no to rzadko spotykane, tak? No nie każdy ma aplikację mobilną, natomiast jeżeli taką aplikację mobilną byśmy mieli, no to możemy sobie stworzyć kampanię z celem na promocję aplikacji. No i tutaj wówczas możemy e, zmaksymalizować liczbę instalacji. Więc jeżeli mamy aplikację mobilną, którą na przykład wrzuciliśmy do Google Play'a, no to możemy stworzyć dedykowaną kampanię reklamową, której celem będzie możliwa jak największa liczba instalacji na e, no, urządzenia mobilne w tym wypadku. I pozostaje nam ostatnia kampania, ostatni cel, sprzedaż. I to jest kampania, którą ja bardzo często wykorzystuję w momencie, kiedy mam stronę internetową. I o co chodzi? Kampania z celem na sprzedaż. Wybraliśmy cel, idziemy do zestawu reklam. No i tutaj mamy, jeszcze raz stworzę może od zera, bo coś tutaj mi się e, pomieszało. Jeszcze raz kampania, utwórz, sprzedaż, kontynuuj, kampania, tu katalogu nie chcemy, e, zestaw reklam, czyli wybraliśmy kampanię z celem na sprzedaż i na poziomie zestawu reklam mamy różne lokalizacje konwersji. No i możemy określić witrynę internetową, czyli użytkownik przechodzi na naszą stronę internetową. No i teraz pytanie brzmi, czym się różni kampania z celem na ruch od kampanii z celem na sprzedaż, gdzie tu i tu przekierowujemy użytkownika na stronę internetową. Otóż, jeżeli uruchomimy kampanię z celem na ruch, czyli tą drugą, którą dzisiaj miałem okazję pokazać, to Meta skupia się na tym, żeby użytkownik kliknął, wszedł na stronę i generalnie Meta zapomina o temacie, ona swoje zadanie wykonała. Natomiast jeżeli stworzymy kampanię z celem na sprzedaż i przekierujemy tego użytkownika na witrynę internetową, to tutaj w celu wyników mamy tak zwane zmaksymalizuj liczbę konwersji. No i tutaj jeżeli sobie ustawimy piksela, oczywiście wcześniej trzeba go skonfigurować, to trzeba też o tym pamiętać. I ustawimy, że naszą konwersją jest wejście do zakładki kontakt. To jest oczywiście tylko przykład. No to Meta skupia się na tym, żeby przekierować użytkowników z social mediów na naszą stronę internetową, ale dodatkowo stara się, żeby to był użytkownik, ja to mówię użytkownik efektywny, czyli taki, który nie tylko wejdzie na stronę, ale będzie chciał wykonać konwersję, którą mu wskażemy, w tym wypadku wejście do zakładki kontakt. Więc jeżeli na poziomie piksela skonfigurujemy sobie em, skonfigurujemy sobie nasze zdarzenia konwersji. Zdarzeniem konwersji może być w przypadku sklepu internetowego dodanie do koszyka lub zakup. E, może być kliknięcie w telefon, może być wysłanie formularza, no jakby cokolwiek, co powoduje, że, co chcemy, żeby ten użytkownik zrobił na naszej stronie internetowej, Jeżeli to skonfigurujemy, to możemy stworzyć kampanię z celem na sprzedaż z określeniem właśnie tej maksymalizacji liczby konwersji. No tutaj dodatkowo mamy lokalizację konwersji, jaką jest aplikacja, czyli znowu promocja aplikacji pod kątem zdarzeń, które użytkownik w niej ma dokonać. Witryna internetowa i aplikacja, no to jest miks tych pierwszych dwóch opcji. Możemy tutaj też stworzyć kampanię na wiadomości, czyli ten użytkownik może do nas napisać prywatną wiadomość na Messengerze, Instagramie lub WhatsAppie. Kampania z celem na połączenia, czyli znowu wykonanie połączenia telefonicznego, no i witryna internetowa i połączenia, czyli znowu miks e, dwóch lokalizacji konwersji. No nie ukrywam, że w tym wypadku najważniejsza jest ta pierwsza opcja, czyli witryna internetowa i jeżeli masz stronę internetową i wepniesz na nią piksela i skonfigurujesz zdarzenia konwersji, to zalecam właśnie uruchomienie kampanii na, z celem sprzedaż, z lokalizacją konwersji witryny internetowej, określeniem jaką, na jakiej konwersji nam zależy. No i w tym wypadku ten ruch na naszej stronie internetowej będzie efektywniejszy i powinieneś widzieć efekty dobrej, dobrze ustawionej kampanii reklamowej. Mam nadzieję, że ten materiał się Tobie spodobał. Jeżeli chcesz więcej tego typu ciekawostek, nowości ze świata reklamy w internecie, ze szczególnym uwzględnieniem Facebooka, Instagrama, to koniecznie zasubskrybuj mój profil, a odwdzięczę się materiałami, które z pewnością przydadzą się Tobie, tworząc kampanie reklamowe. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.